W module importu danych EGiB w opcjach Adresowanie dodano funkcję generowania plików do masowej wysyłki korespondencji w systemie Envelo oferowanej przez Pocztę Polską. Jak to w praktyce wygląda? Chciałbym sporządzić korespondencję do właściciela i władającego zaznaczonej tutaj nieruchomości. A więc przechodzę do zakładki Adresowanie, dodaję osoby dla wskazanej działki, a następnie przechodzę do zakładki Pisma w celu wygenerowania dokumentu. Generuj pisma. Pisma zostały utworzone, jedno dla władającego i drugie dla właściciela. Jeżeli pisma już mamy przygotowane, przechodzimy z powrotem do zakładki Osoby, a następnie wybieramy opcję Neolist wysyłka masowa. W zakładce Dane do wysyłki możemy sprawdzić i ewentualnie skorygować jakby dane dotyczące wysyłanych listów, a więc możemy sprawdzić, czy poprawne są nazwy odbiorców, adresy. Możemy również skorygować, czy też poprawić parametry wysyłanych listów, na przykład czy list ma być rejestrowany, czy ma być to przesyłka priorytetowa, czy chcemy uzyskać zwrotne potwierdzenie odbioru. Możemy również ustawić parametry, jeśli chodzi o samo pismo, czy ma być wydrukowane w kolorze, czy ma być wydrukowane dwustronnie, czy chcemy na druku zwrotnego potwierdzenia odbioru mieć jakiś tekst. Jeśli dane zostały sprawdzone i ewentualnie skorygowane, to klikamy na przycisk Zapisz ZIP z plikiem XLS i dokumentem PDF. Mamy na pulpicie wygenerowany plik ZIP, w którym znajdują się dwa pliki PDF z pismami. Jeden PDF jest skierowany do właściciela, a drugi zaadresowany do władającego. I jest jeszcze plik XLS, w którym znajdują się parametry wysyłanej korespondencji. Mając już tak przygotowany plik, przechodzimy na stronę envelo.pl. Oczywiście musimy mieć utworzone konto. Ja już takie konto mam, więc przechodzę od razu do funkcji wyślij list. Wybieram na pasku tutaj głównym skrzynka Envelo, nowa przesyłka, przesyłka masowa.
Podaję jakiś identyfikator albo nazwę jakby tej korespondencji, czyli na przykład oraz zaczytuję utworzony plik ZIP. I klikam stwórz przesyłkę. System teraz przetwarza tą przesyłkę, odczytuje dane z tego pliku XLS, z tego pliku sterującego i jeśli wszystko przebiegnie OK, to taka przesyłka będzie znajdować się w zakładce oczekujące, czyli listy oczekujące i widzimy, że moja korespondencja już tutaj jest gotowa do wysyłki. Wystarczy ją teraz opłacić. System naliczył za dwa listy polecone ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru, w którym znajduje się po jednej kartce dwustronnie zadrukowanej, naliczył opłatę niecałe 22 zł, czyli 11 zł za jeden list. Jeśli bym taki list wysyłał w sposób tradycyjny, no to zapłaciłbym za jeden list 8,50, a więc różnica na jednym liście wynosi około 2 zł 50 groszy. No, należy jeszcze wziąć pod uwagę, że jako przedsiębiorcy otrzymamy fakturę, którą oczywiście sobie uwzględnimy w kosztach, w związku z czym ta różnica w cenie na jednym liście no, znacząco tutaj zostanie zniwelowana do kwoty mniej więcej około 50 groszy. No, biorąc pod uwagę, że zaoszczędzamy na papierze, kopercie, tonerze i oczywiście zaoszczędzamy czas, który spędzilibyśmy w urzędzie pocztowym, no to funkcja masowego wysyłania korespondencji przez system Envelo wydaje się być bardzo atrakcyjna. Więcej na stronie envelo.pl oraz na naszym forum firmowym.